Dziś skasujemy inspekcję w Oplu. To jest Opel Insignia, ten model to jest 2.8 Turbo w benzynie, jednak to nie ma większego znaczenia, w każdym Oplu nowszym w ten sam sposób się kasuje inspekcję. Czy to Astra, czy to Zafira, czy to właśnie Insignia. Więc tak, przekręcamy zapłon. Tutaj na manetce wciskamy przycisk menu, żeby nam się tutaj pojawił komunikat, informacje o pojeździe. Tu akurat już jest przestawione na pozycję o żywotności oleju. Tutaj tymi strzałkami w razie czego jakby nie było, to przełączamy i szukamy pozycji pozostała żywotność oleju. I teraz tym guzikiem na manetce przytrzymujemy go i wyskakuje nam komunikat, czy chcę zrestartować. Chcę zrestartować, więc strzałkami tutaj tymi przestawiam do góry na tak i wciskam guzik. I nie ma ostrości. I żywotność oleju już jest 100% i cała procedura.